Nieprzerobioną traumę drugiej wojny światowej, co mnie zaskoczyło. Jesteśmy prawie osiemdziesiąt lat po wojnie, ale Państwo jak gdyby też dotykacie tego problemu i to bardzo mocno w swoim przedstawieniu.
Co się okazało, że w Argentynie mam poczucie, że to też zadziałało z jakąś ogromną siłą, bo Argentyńczycy również mają nieprzerobione swoje demony, które polegają też na tym, niekoniecznie musieliby wchodzić w szczegóły naszego przedstawienia, na przykład że A K i tak dalej, natomiast to społeczeństwo też ma historię tego, że bracia mordowali braci, czy
Dźwigają ten świat i te rodziny, i to wszystko, i biorą na siebie wszystkie winy, wszystkie grzechy, byle tylko jakby wypełnić tą swoją wielką rolę Matki Polki.